Witam wszystkich, jestem Pjot dziewięćdziesiąt i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Stalker, Stalker Lost Alpha. I w ogóle pultam się na samym początku, ale, ale tak jak w poprzednim odcinku, tak i w tym mam dla was fajnego sucharka. Uwaga, uwaga, jaka jest ksywka dziewczyny Ironmana? Ruda żelaza. <laughs> Tak, kolejny fajny y, sucharek, który udało mi się znaleźć. Tam są w ogóle poltergeisty, z którymi biją się dziki. Mnie te ich bitki nie interesują, mnie interesuje najbardziej zejście tutaj. I uwierzcie mi, to wcale nie jest miłe zejście. To nie jest, to, to jest jedno z naj... Weź ty... Gdzie jesteś? To jest jedno z mniej miłych <laughs> miejsc, naprawdę. Dobrze, że mnie nie osmolił ten poltergeist. Dużo ich tu jest. <clears throat> Kurde, przepraszam, uwaga. <clears throat> Hmm, jakieś... Jakaś chrypka mnie złapała, w ogóle coś mi w gardle siedzi. Jak widzicie, tu schodzimy. I tu jest nieprzyjemnie. Jak widzicie, kilku... Jezus Maria, jak ja nie lubię takich miejsc w Stalkerze. To jest po prostu naj, najgorsze zło, jakie może być. Tu nic nie widać, tu cię wszystko może zajść od tyłu. Szkoda, że sobie nie wziąłem amunicji przeciwpancernej. To by było coś. No ale nic. Nie można mieć wszystkiego. Idziemy, Pawciu. Nie boimy się. O! Super. Znalazłem coś. Jak na razie tam to przejście ominiemy. Przejdziemy się tu. Tu coś w ogóle jest na dole. Co tu jest? A tu jest mechanizm windy. Co ty, to jest dobre miejsce, żeby się tu schować. Jeszcze nie wiem przed, przed czym się... Znaczy wiem, przed czym się chcę chować. Ale jak na razie tutaj tego nie ma, więc możemy sobie bez problemu poeksplorować to miejsce. Chyba przynajmniej tu nic nie ma. Dobra. To jak widzicie, mamy B T R-a. B T R chyba, tak to się chyba nazywa. Tu mamy puszkę z jedzeniem, apteczkę wojskową. Na dworze mamy wyjące wilki. Wijące, tak. Wyjące wilki. Dobra. Ale muszę sobie zapisać na jakimś innym save'ie. Uwaga, podziemia, podziemia. Tak będę zapisywał takimi nazwami krótkimi. Przepraszam, o Jezus Maria, co za świnia ze mnie. Żebym pamiętał po prostu, gdzie mniej więcej jestem, ale jak na razie czas na dalszy exploring. Pojawił... A, to jest trzech gości na górze, tak widzicie, mapa pokazuje nam, że to są jakieś ciała. Fuck and shit.
Dobra, to, to coś biega na górze, więc na razie nie jest źle. O, to będzie w ogóle... Fuck! Stół się <laughs> ruszył. Stół się ruszył. Jezus Maria. Ja to przechodziłem już raz. Niby wiem, co tutaj się dzieje. Co gdzie wyskoczy. I tak nie lubię tego. Zobaczmy, czy te zombie ożyją? Nie, to jest rodzaj nieżyjących zombie, które już nie wstanie, bo to nie jest zombie. Na górze biegają dziki. Mam nadzieję, że nie przebiegną tu na dół. Wtedy będę miał prze... Będę bardzo w złej sytuacji. Tam w ogóle jest wejście. To, to jedno, tu obok niego przechodziłem. Tam w prawo jest drugie przejście, to w ogóle może coś znajdę. Chociaż raczej na pewno nie. Nie, nic tu nie znajdę. Jak na razie teraz najważniejsza rzecz to bardzo często zapisywać, bo Pjot może zaraz zginąć. Niekoniecznie z własnej głupoty. Jak widzicie, tu mamy trzy trupy. Hmm, to wcale nie jest podejrzane. Nie, bo skąd? O kurde, tam może nie chcę wskakiwać. Dobra. To wolę się w tej chwili tu trzymać, bo tak przynajmniej nic mnie nie zajdzie od tyłu. A muszę przy okazji kontrolować y, wagę swojego ekwipunku. Dobra, jeszcze nie słychać tego bardzo znajomego sapania. Tak, będą tutaj pijawki. W tej chwili powinna się pojawić. Albo pojawi się dopiero jak stąd wyjdę. Albo będę chciał wychodzić. Nie! Wyskakuj stąd. To się mówi do trzech razy sztuka. Jezus Maria, jak ja nie lubię takich sytuacji. Dobra, zaraz po prostu zrejterujemy totalnie. Tylko trzeba coś wyrzucić. Wyrzucę na pewno to. Dobra, dzięki temu możemy w miarę szybko biegać. Tu mogę w ogóle zejść. Tylko w sumie nie wiem, po co to mam robić, skoro tutaj nic nie ma. Niby można tędy jakoś przejść. Można? Można? Nie. O, można. To jest broń, którą wyrzuciłem i to można dalej przejść można dalej. Dobra, tylko nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś sens. Szczerze to nawet nie pamiętam, żebym tu kiedykolwiek...
Tak, jest nade mną pijawka, teraz mogliście ją usłyszeć. Mam nadzieję, że ona nie ma dostępu. Znaczy, ona jest nawet troszkę za duża. Jak na to. Jezus Maria, gdzie ja jestem? Naprawdę nie mam pojęcia. Nie byłem tutaj. Chociaż zaraz pewnie się okaże, że trzeba się po prostu wrócić, bo nie ma tutaj żadnego przejścia. Tu coś jest. Tam jest... Tam jest zejście do jakiegoś otwartego pomieszczenia, albo mi się wydaje. Tu jest przejście również. Jezu, nie lubię tych dźwięków. Mogę, mogę, mogę tu w ogóle wstać. Tam nic nie widzę. Tutaj też nic nie ma. Dobra, choć powiem wam, że nie słychać tej pijawki, przynajmniej jak na razie. O, mogłem nawet tutaj biec, super. Dobra, przejdźmy tędy. Mogę tędy przejść? Mogę. Co tam jest? Coś tam jest. <clears throat> Naprawdę powiem wam, że tutaj nie byłem. Wyłączę latarkę, bo nie jest mi po prostu potrzebna. Może będę mógł wyjść stąd w jakiś bezpieczny sposób, nie natykając się na tą pijawkę. Aha. Chyba jednak nie będę mógł. Bo co za dużo mówić, nie da się dalej przejść. Shit. No idź. O, powoli idzie. Jest prze... Nie. Dobra, wracamy się więc, bo to... To, co robię, nie ma sensu. Po prostu. <laughs> A tylko marnuję czas na let's playa i nudzicie się. <clears throat> Zanim, zamiast właśnie walczyć z, z pijawką, to staram się przed nią uciec. Nie lubię tych pijawek, naprawdę. Nienawidzę tych przeciwników. Pijawka to jest pijawka. Dobra, mogę wyłączyć latarkę. Mogę tu przejść. Siema, Eniu. Teraz tak. I tak. No, hops. Hops. Ludzie kochani, wskocz tu. Po prostu tu wskocz. Nie. Teraz będę walczył z wyjściem tu, jak nie, to po prostu wczytam grę. O, jest, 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 jest. Teraz tam gdzieś jest pijawka. <clears throat> Jezu, jak ja tam nie chcę iść. Dobra, zapisane. Tadam!
Gdzie jest? Gdzie jest pijawka? Ona na pewno tu gdzieś jest. Jest! Tam była. Widziałem ją przez chwilę. Ukrywa się w łazienkach. To jest zboczona pijawka, ona będzie chciała mnie zgwałcić. Dobra. Spierdalamy stąd. Uuu. Chronić tyły, chronić tyły. Dobra. O! Światło dzienne. Żyje, stalkerzy. Uuu. <clears throat> Jezu, i dalej chrypa. To będzie nieodzowny element tego odcinka, czyli moje ciągłe chrząkanie. Uff. Jest, o jest jednak. Fuck. Pojawiła się jednak na górze. No. Hmm, jednak na takim miejscu nie boję się tych pijawek. Fuck. Ale dobra, trzeba się napić oraz zjeść, ponieważ prawie się odwodniliśmy. I w tej chwili, no, widzicie, oni stali się naszymi kumplami. Jest, możesz mi powiedzieć coś ciekawego? E, tydzień temu Wadri spalił jakiegoś scorchera. Dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Pójdźmy teraz do tego domciu, którego tu widzimy. <clears throat> Może coś w tych domkach jest. Musimy przy okazji wymienić bateryjkę. Przyda się. W tych domkach coś jest. Coś tu biega naokoło. Obawiam się, że to jest ten zombie, którego tak bardzo nie lubię. Albo to po prostu moje kroki. Halo? Co tu biega? Przez chwilę to coś widziałem. To jest pijawka. <laughs> Co do tego nie mam żadnych wątpliwości w tej chwili. Jezus Maria. O, jest tu. Tu. Biega w kółko jak... Jak pojebana. Teraz gdzie jest? Halo? Ugigu, pijaweczko. Mam dla ciebie pyszny owoc. Chodź tu. Nie bój się. Oddam ci go kompletnie za darmo. Naprawdę. Teraz są dwie. <laughs> A masz!
Dobra, na pewno jedna oberwała. Haha! Wyczułem cię. Skurczydziodzie, jest jeszcze jedna. Fuck, ale ile tych pijawek jest? Trzy! Dobra, zapisuję. Zbiegam na dół. Fuck! Ja widziałem coś, co jest jeszcze gorsze od pijawki. Wiecie, co tam było? O tam, o. Tamto coś, co tam chodzi, to jest stworzenie, które jest naprawdę gorsze od pijawki. Ta pijawka gdzieś jest po mojej prawej. Tamto coś to jest chimera. Jeden z najbardziej niebezpiecznych stworów w całym uniwersum Stalkera. Pijawka przy nim, tak widzicie, to jest po prostu mała suczka. Ona po prostu nic nie umie. Spróbuję zapolować na tamtego potwora. To będzie ciekawe przeżycie, ale jak na początku wejdźmy do budynku, on za nami tutaj nie wejdzie. Przynajmniej nie powinien wskoczyć, bo on umie, potrafi naprawdę skakać na wiele <laughs> olbrzymie wysokości i odległości. Zapiszemy. Zapiszemy, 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 jeszcze raz zapiszemy. To jest bardzo ważne, zapisywanie. W ogóle nawet nie wiem, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra, wszystko się nagrywa. Już do was wracam. Okej. I ta chimera poszła gdzieś w tamtą stronę. Ewentualnie mogę sprawdzić ten budynek. Chociaż nie wiem, co jest lepsze, czy trzymanie się budynków, czy odejście stąd jak najdalej. Jednak mój obakan jest, nie jest bronią odpowiednią na potwora kalibru chimery. Co tu dużo mówić, bo mogą, <laughs> ona mnie po prostu zje na pewno. Ale tak. Do pomieszczenia ona raczej nie wbiegnie. To jest... W sumie nawet nie wiem, bo kilka razy się tylko... Kilka, na kilka. W sumie to trzy razy się tylko spotkałem z chimerą. O, kopyto dzika w tej grze. Raz to była pojedyncza chimera, przed którą uciekłem. Tutaj jest zombie, to mi, ty mnie, jest tam chimera. O fuck, zobaczyła mnie. O shit. No to mamy prze... Fuck! Przejebane. Giń szmato.
Fuck, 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 fuck. Więcej amunicji. Dodajcie! Wiadrami. Dobra. Najgorsze są tamte, tamte zombie. Shit, jeszcze dzik, no nie, coś mnie wszystko chce dzisiaj tak nastraszyć. Oni chcą, żebym dostał zawał. Czyżbym zabił chimerę? Nie. To są ciało dzika, a tam jest chimera. Dopóki mam wytrzymałość, to dopóty mam z nią szansę, ale chcę ją zabić. Fuck. Dzięki. Dzie- dzięki, zombiaczku, pomogłeś mi. Jest! Panie stalkerze, pan jest ślepy. Patrz pan, widzisz pan? Patrz, o właśnie. No, dzięki. Mogłeś to zrobić chwilę wcześniej, to pomógłbyś mi ukatrupić chimerę, która nic mi nie zostawiła. Wredno. Dobra, nie będę się denerwował. Jestem spokojny. Ale... Zajebałbym go, ale nie zrobię tego, bo wtedy pogniewa się na mnie cała gra. Fuck. Shit. Uff, nie, nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia. Dwie chimery na raz. Hmm, no ciekawie. A w tej chwili co zrobimy? Założymy sobie strój. Aha! Znalazłem strój bandyty. W tej chwili mogę pójść i spytać się tego pijanego bandytę. No nie, no proszę. Tylko nie jeszcze jedna. To jest po prostu paranoja. Jakaś trzy, trzy chimery. Chyba zapomniałem o tym, że one właśnie są takimi zwierzętami typowo stadnymi, przynajmniej w tym modzie, gdzie normalne one, normalnie one w uniwersum Stalkera są samotnikami. Co tu dużo mówić, ale patrzcie, popatrzmy się na to bydle. Zabiło Stalkera. Czas na revenge. Przy okazji zabiorę sobie sprzęt. Mam tamtego kutasiny, który nic nie umiał zrobić. Chodź tu. No, no. Fuck. To się zaraz dla mnie źle skończy.
Nie, już się nieźle <laughs> skończy. Ten zombie mnie denerwuje. Dobra, tutaj gdzieś leży stalker. Jego zwłoki jest, jestem blisko. Już prawie. Czy ty w ogóle, gościu, próbowałeś walczyć? Nie. Ty nie próbowałeś walczyć, ty się po prostu poddałeś. Uuu, no to mm, trzy chimery w jednym odcinku. To jest dobre polowanie. No, zdobyłem jakieś informacje na dodatek. Uwaga. Żadne stąd, coś jeszcze tu biegnie. To brzmiało jak pies. Ale równie dobrze to mógł być niby pies. Tego bym nie chciał. Ale zbliża się noc, mamy już godzinę dwudziestą pierwszą dwadzieścia jeden w Stalkerze. O, szczęśliwy zbiór liczby. Więc w tej chwili zapiszemy. I na twardym zapisie też. Bandyci. I wejdziemy do środka. W tym Stalkerze właśnie to fajnie rozwiązali. Ej, czego mi się wydawało, że to się dało wejść do tego? Nie, mogło mi się tylko wydawać. W tym jest właśnie fajnie to rozwiązane, że tak jakby posiadając strój danej nacji, danej gildii, e, przynależymy do niej, tak? Siema, Eniu. Co myśl mi powiesz ciekawego? Nie? O, mogę z tą... O, proszę, patrz jaki bogaty bandyta. Aż tyle rubli masz. Aż z tobą pohandluję, wiesz? No w sumie to ja tą amunicję też ci sprzedam, bo ona nie jest mi potrzebna. I o, nie, za dużo, ale wodę kupię. I bandaż. I chlebek. No to jeszcze to. Dobra, super. Tu na dole mamy tam gościa takiego. Dobra. Ale my nie chcemy z nim gadać. Wyłączmy sobie bateryjki, nie marnujmy. Nie jest to nam potrzebne. W sumie to bardzo dobrze, że przyszedłem tu, jak akurat jest noc. O, tutaj da się wejść. Ja tu kiedyś wlazłem do środka. Patrzcie, patrzcie. A nie, ten... Ten gościu ma tylko obakana z granatnikiem. To jest, to jest tylko obakan z granatnikiem. Ale opchniemy mu to, co się da. W tym nóżkę dzika. O, idealnie. Widzicie? Z bandziorami bardzo, bardzo warto jest pohandlować. Tym bardziej, że no, <laughs> piwo też mu sprzedam, to mu sprzedam. No, ludzie. Gitarkę. Znośny utarg. Jezu, co ci się stało z gębą? To jest tatuaż? Czy wylałeś sobie coś na twarz? Ale tu można wejść. O, w taki sposób. <laughs> Tak, i dlatego teraz pozabieram wszystko. Wiem, to jest głupie cheatowanie, ale patrzcie, mam teraz taki wielki dostęp do żarcia, do wszystkiego, co tylko zapragnę. Co prawda większość tych rzeczy po prostu zhandluję. A nawet to jest Repair Kit, mamy Kałasznikowa. Ten Repair Kit tak naprawdę... A nie, Dynamite!
Hmm. Nigdy nie korzystałem z tego tak naprawdę. O, znaleźliśmy w ogóle mały rewolwer. Czyli Magnum Revolver to jest pobratymiec <laughs> tego, co my mamy. Ten nasz Raging Bull jest, co by tu dużo mówić, dwa razy mocniejszy. Oczywiście nóż też idzie w ruch. Tu nic nie było jednak. O, patrzcie ile amunicji. Z tej amunicji się, o kurde, cieszę najbardziej. Coś by trzeba wyrzucić. Wyrzućmy jak na razie to. I... O, w ogóle. Przysmak turysty. Dwa przysmaki turysty zjemy. Sie... No! Dzięki, Eniu. <laughs> Czy ty masz pieniążki? Masz pieniążki, panie. Sprzedam ci to. Uuu, uuu, uuu. Jellyfisha mogę za to od-, odkupić <laughs> od ciebie. Dobra, to jest uczciwa oferta. Tam, no to w ogóle mamy takiego ala handlarza ich, z którym nie chcemy gadać, bo pieniążki to może on ma, ale sprzeda nam wszystko po tak szmatławskich cenach, że szkoda gadać. Dlatego sprzedamy wszystko, co się da bandytom, ponieważ oni mają na to dosyć dobre, dobry przelicznik. Zostawię sobie trochę jedzenia. Znaczy to, to, to żarcie to sprzedam, to co mi nie jest potrzebne, bo to jest tak naprawdę czysty pieniążek. O, więcej tego. O, klucz w ogóle jakiś zdobyłem. Co to za klucz jest? E... O, klucz do... Y... tego, jak się nazywa. Klucz do... Mm, o Jezus, zabrakło mi słowa. Do więzienia. Właśnie. Tu tobie sprzedam po trzydzieści rubli za sztukę żarcia, no nie? A na przykład pokażę wam na prostym przykładzie, a temu gościowi sprzedamy to, to że żarcie, o to chyba sto sześćdziesiąt, a to, a to za, a nie, to za trzydzieści to w sumie takie same ceny macie, dobra. Jednak, że tak powiem, odwracam wszystko. Pohandlujmy. O, właśnie dynamit tobie sprzedam i tak cię później zabiję, więc... <clears throat> Bo będzie tutaj właśnie taka akcja, w której no niestety będzie trzeba zabić kilku bandytów. Kilku bandytów straci głowę przy tym. Ale jak na razie sprzedam mu to sporo warte jedzenie. Tyle żarcia w sumie nie jest mi potrzebne po jednej sztuce bez problemu. Wystarczy, nie masz bateryjek, gościu. Nie, gościu nie ma bateryjek. Dobra, więc handlujemy to. I powiem wam, ludziska, że kolejną y, część tego handlu zaprezentuję wam w kolejnym odcinku, a więc jeżeli y, filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!